No i teraz jakby kolejnym etapem wykończenia domu jest też łazienka.
Mhm.
Czy możemy zastosować spieki do łazienki? Bo tu niejednokrotnie pada pytanie odnośnie tą odporność na, na wodę, nasiąkliwość, czy będzie szczelnie, nie będzie nam przeciekało. Co możemy z tego zrobić? Czy wszystko możemy z tego zrobić? I jaka, jaka by była Twoja sugestia, jakie materiał byś zaproponował?
Z neolitu możemy zrobić wszystko.
Mhm.
Tak, począwszy tak jak wcześniej rozmawialiśmy. Okładziny takie cienkie, trzy milimetrowe ścian, szafek, sześć milimetrów posadzka, dwanaście dwadzieścia blat i zewnętrzna elewacja też sześć milimetrów. Wracając do łazienki. W łazience to, co nam się najszybciej starzeje, to jest fuga, prawda?
Mhm.
No, nieraz wymienialiśmy płytki tylko dlatego, że fuga była stara, ale ta płytka to jeszcze by może, może została, nie?
Wy, wytrzymała. Mhm, mhm.
No oczywiście pomijając kwestię małżonki, tak?
Mhm. No to trzeba zawsze pominąć.
<laughs> Której już się płytka nie podoba. Wracając do meritum, a propos tej fugi. Tutaj przy płycie, tak jak na ścianę, nie wiem, byśmy mogli zastosować trójkę, czyli metr dwadzieścia na trzysta sześćdziesiąt, możemy mieć cały panel pod prysznicem z jednej płyty.
Mhm.
Czyli mamy panel naścienny z jednej płyty, tak? Drugą stronę mamy z drugiej, trzecią z trzeciej, tak? Mamy tylko silikon w narożnikach i to wszystko. Dziękuję, do widzenia.
Mamy szczelnie, czysto, higienicznie, estetycznie.
Tak, tak. No i co z tą podłogą teraz jeszcze?
Tak.
Tak? No bo oczywiście na podłogę możemy też sobie zastosować neolit. E, możemy zrobić normalny odpływ tego kesela. W...
Liniowy albo ścienny, nie?
Tak, tak.
Możemy...
Liniowy, ścienny możemy to zrobić. E, to naprawdę fajnie, estetycznie wygląda. Ale też część klientów mówiła mi, no dobra, ale co w, w sytuacji, kiedy ja chcę mieć jedną podłogę, nie chcę widzieć tak naprawdę tego, że tam jest brodzik. No i tutaj znowu Neolit wyszedł naprzeciw.
Mhm.
Neolit z firmą Piatibelli zrobili brodzik. Można zamówić brodzik nawet sto na dwieście, który można sobie potem dociąć i nie jest odpływ nigdzie liniowy ukryty, tylko to jest wykonane tak, że na podkładzie dwucentymetrowym jest naklejona trójeczka i jest na środku wciśnięta jakby w środek, prawda?
Mhm. Mhm.
I odpływ jest na środku okrągły, wiega, on ma Bodaj odpływ zero przecinek sześćdziesiąt pięć litra na sekundę, więc to jest...
No normalne, takie, takie jak powinien być.
Mhm.
To jest, to jest fajna rzecz, dlatego że zawsze przy odpływach liniowych bądź ściennych mamy położenie płaszczyzny i wychodzą nam skosy, jakieś elementy łączeniowe, które wprowadzają cięcie tego spieku. Nie? A tak dzięki temu mamy jedną płaszczyznę, niczym nie przeciętą, niczym nie przerwaną.
Tak. I nie wiem, czy się spotkałeś też z tym, że bardzo trudno jest potem szkło, jak dochodzi ci do tego brodzika, no to jest wieczna walka z architektem, nie? Czy to szkło ma leżeć na brodziku, czy ma być ścięte, bo tam będzie widać ten...
Tak. Tylko, bo ten klin będzie widoczny.
Tak, no i nigdy nie wiadomo, co tu zrobić, nie?
Tak, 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 tak.
A tutaj masz prostą posadzkę. Nawet powiem Ci, że jak y, patrzy się na taką posadzkę y, z daleka, to tego wgłębienia na środku w zasadzie nie widać.
Mhm.
Tym bardziej, że ta przykrywka, która jest też od tego odpływu, ona też jest wykonana z tego spieku.
Czy tak naprawdę mamy wszystko zamaskowane, wygląda to, wygląda to bardzo ładnie.
Dokładnie. Dokładnie.